Cześć, witajcie. Salon, tak jak Wam mówiłem, będziemy tutaj płytować, ale muszę zrobić małe przygotowania na podłodze. Co będę robić i dlaczego, za chwilę się wszystko wyjaśni. Teraz oczywiście jeszcze prośba o subskrypcję, komentarze, łapeczki w górę i startujemy. Dlaczego przygotowania? Przygotowania dlatego, ponieważ tutaj w salonie będzie oświetlenie, no te takie halogenki właściwie LEDowe, te lampki wpuszczane w sufit, oczka, tak? Tylko że one będą zrobione tak jakby będą wpuszczone głębiej niż ten poziom płyty tutaj. Coś podobnego właściwie sugerowałem się zabudową wykonaną przez Krzyśka z jednego też z kanałów remontowo-budowlanych. On tam robił takie coś, tylko że na suficie dwuwarstwowym, podwójnie płytowanym. O. Wycinał taki pasek w tej niższej warstwie płyt, no i w ten wpuszczał te oczka w tą warstwę, powiedzmy, bliżej profili. No i tam ładnie pomalowane to było i tak to u niego jest wykonane. U mnie jest pojedyncze płytowanie, więc muszę troszeczkę pokombinować, jak to zrobić, żeby tą płytę wyżej umocować i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest jedna kwestia, a druga kwestia jest tego, żeby to ładnie rozmierzyć, zaplanować tutaj. Dlatego mam tutaj wysprzątane, znaczy wysprzątane, jeszcze muszę poodkurzać, żeby mieć tutaj na podłodze miejsce. I potem laserem sobie ładnie porozmierzam względem tego, co mamy tutaj na suficie, gdzie mnie puszczają profile, bo wstępnie już to jest zrobione, tak żeby mnie puściły, weszły oczka i tak dalej <clears throat> pomiędzy profilami. Mniej więcej jest to równo rozmierzone, ale wiadomo, na suficie kable to tak można troszeczkę, powiedzmy, po łebkach na razie rozmieścić, no ale w płycie już musi być idealnie, więc tym będę zajmować się teraz. Rozmierzanie tutaj. Oczywiście tego Wam nie będę pokazywać, tylko efekt już końcowy, a skupimy się na tym, jak będzie przygotowywana ta wnęka, powiedzmy, pod te oczka. Płytowanie też zrobimy sobie może przy okazji jakiegoś tam sufitu na poddaszu, bo tam jest fajniejsze światło w dzień, dość jasno. Natomiast tutaj chodzi mi o tą zabudowę tych lampek, czyli jak to tutaj zorganizuję sobie to, żeby to się dało zrobić, żeby się ładnie trzymało, no i żeby ładnie to wyglądało. Także O tym będzie za chwilę. Za chwilę zobaczycie, jak to będzie rozmierzone. Mi pewnie troszeczkę czasu na to zejdzie, bo chcę, żeby to było w miarę ładnie estetycznie i równo w jakichś tam odstępach od ścian zaplanowane. No ale myślę, że efekt będzie spoko. Podobna zasada będzie w kuchni, tylko że tutaj już będzie każde oczko pojedynczo, więc też nie będzie jakiegoś chyba z tym problemu. No ale mniej więcej tutaj cały salon na dole będzie w jakimś tam jednym, powiedzmy, stylu z tym oświetleniem zachowane. Dobra, biorę się do pracy, za chwilę włączam kamerę, żeby pokazać Wam rozplanowanie tutaj, tak, jak to na dole wygląda, co będzie odzwierciedlało się tym, jak to będzie wyglądać na suficie. Dobra, praca związana z wyznaczaniem tutaj tych wnęk pod takie oczka praktycznie jest gotowa. Mam zaznaczone krzyżykami, mam nadzieję, że dobrze to widać, miejsca, w których będą przypadać te oczka, to są osie zaznaczone. Oczywiście to na suficie będzie przeniesione, nie? A teraz zaznaczam sobie miejsca, w których będzie to wpuszczenie, tak, w tej dolnej płycie, żeby po prostu była ta wnęka, będzie na grubość jednej warstwy płyty. No a z racji tego, że mam pojedyncze płytowanie, więc powyżej będzie musiało być dołożony też fragment płyty, w której będą znajdowały się oczka. Na bieżąco w miarę postępów prac będzie to bardziej widoczne, jak to dokładnie będzie wykonane, jeśli ktoś nie potrafi sobie tego tak wyobrazić. Ok, 4 pasy lamp po 3 oczka, po 3 żarówki z przesunięciem takim. Udało się to ładnie równo rozmierzyć, że każdy pas jest równej odległości. Ustawiałem do ściany, gdzie jest dłuższy bok. Dobra. Płaszczyzna, jaką te pasy są ustawiane, ustawiałem do tej zabudowy, ponieważ ona jest bardzo blisko tutaj tej zabudowy, gdzie będą LEDy, dlatego musi iść idealnie równolegle względem tej zabudowy i potem już równolegle każdy pas jest ustawiany krótszymi bokami do ścian. Jeśli coś by tam gdzieś uciekało, to nie jest aż tak widoczne, jak właśnie przy takim dłuższym boku, tak? Tak samo do okna też jest ładnie równiutko, także jest to wszystko ładnie rozplanowane. Odległości żarówek w każdym pasie są jednakowe. Teraz tak, względem osi lamp jeszcze robię linie, które będą wyznaczały tą właśnie głębokość. Robię to w ten sposób, że po prostu gdzieś o 2 cm powyżej ramki, poza ramkę. Jest w worku, nie chcę tego ubrudzić, ale 2 cm gdzieś poza ramkę będzie wychodziła oprawka. Powiedzmy, nie?
I w to, żeby nie było na ciasno, to oczywiście sobie wchodzi. Ta zabudowa będzie gdzieś 2 cm obok tej ramki, dlatego tak to odmierzam. Dobra, do rozmierzania tych narożników wnęk używam lasera. Ustawiam w osi lamp, które miałem również do lasera ustawione, nie tylko na ziemi zaznaczone, a także na ścianie. Dwa punkty tutaj, tutaj. I teraz mogę zaznaczyć sobie tutaj linia lasera tu. To jest jeden narożnik. Drugi tam. Oczywiście tu od osi zmierzona ta wymagana przeze mnie odległość. I to samo na tej linii tutaj, tak samo wysuniętej. Tutaj słabiej widać, no bo jest jasno, ale jak sobie tak przysłonię, to widać. Na ręce widzicie, na ziemi ja też widzę. Zaznaczamy tu. Tu jest. I to samo w tym miejscu. Pasuje. Te narożniki będą za pomocą lasera przenoszone na górę i tam będzie wiercone, znaczy się wycinane ta wnęka. To samo muszę zrobić po tej stronie. I właściwie to mam gotowe i przystępuję do następnego etapu, czyli niwelowania tej różnicy, a właściwie montowania płyty, która będzie, fragmentu płyty oczywiście, do której będzie bezpośrednio montowana oprawka. Za chwilę zobaczycie, o co mi chodzi i jak to będzie wykonane. Dobra, do kolejnego etapu wykorzystam takie odpadki płyt po to, żeby je w taki sposób przykręcić. Zaraz powiem, jaki to ma cel. Dobra, mam drugą. Mniej więcej, żeby było na środku. Tak. Dobra. Po co cała ta zabawa? Chodzi o to, żeby obniżyć miejsce, w którym będzie znajdowała się płyta, do której będą wsadzane oprawki. W podwójnym płytowaniu była ta płyta bliżej rusztu. U mnie tego nie ma, bo jest tylko pojedyncza na tym poziomie. Dlatego jeszcze tu będę musiał przykręcić jedną płytę. Nie wiem, czy w jednym kawałku mi się uda znaleźć, czy dopasuje coś w kilku kawałkach. Chodzi o to, że będzie płyta, w której będą wiercone otwory pod oprawki. No i ta główna płyta, która będzie się znajdowała tutaj, która będzie wycięta w kształt, który mam tutaj zaznaczony, w te prostokąty. A to jest po prostu dystans, który mi przybliża, jedną płytę do drugiej, nie? Tak to sobie wymyśliłem. Będzie tutaj minimalna szczelina, ale ona jest do zaszpachlowania, także nie ma najmniejszego problemu. Tak to mniej więcej będzie wyglądać. To będzie warstwa szerszej płyty, szerszej oczywiście niż tutaj zaznaczone, akurat 13 cm. To będzie wycięte w tej głównej okładzinie i powyżej tego będzie troszkę większy kawałek płyty z otworami. No i to właśnie będzie kręcone do tego. Dobra, jeśli wszystkie dystanse są przykręcone, można dawać tą płytę, do której będzie wpuszczane oczka. Mam ją przygotowaną z dwóch części, więc łączenie gdzieś musi tutaj wyjść na środku profila. Na razie złapię sobie chwilowo tak. Dobra, od razu sobie przygotuję wkręta. I tak, tutaj muszę zastosować dłuższe wkręty niż te standardowe 25, bo mamy dwie warstwy płyt. Mam na 35 długie. Teraz trzeba uważać, żeby się ewentualnie gdzieś nie wkręcić w jakieś tam... Tutaj wyszedł, dobra. W rurki. Więc muszę pilnować, żeby się w dobre miejsce wkręcać. Tu będzie gorzej, bo tu idą rureczki, dlatego muszę się przyjrzeć temu. Na razie sobie zrobię jeszcze tą końcówkę. Aha, dobra, bo coś założyłem tego krótkiego. Dobra, tu nie ma nic, mogę kręcić spokojnie. No mam od razu sfazowane, bo tam jest druga połówka tego. Dobra. Tu za chwilę dołożę, tylko muszę sobie na spokojnie spojrzeć. Teraz początek.
Tu nie ma nic, więc jedziemy spokojnie. Dobra, pierwszy punkt wyznaczony, linie przecięcia na każdej ścianie pokrywają się, więc mogę sobie przenieść dokładnie tam w tym miejscu, gdzie widzimy krzyżyk, będzie znajdować się pierwszy otwór. Oczywiście można to wszystko sobie pozaznaczać, jak już będzie wypłytowane i wycięte. No ale im mniej punktów do zaznaczenia zostawimy tutaj, wiadomo, tu się będzie chodzić, może się to poprzecierać. Krzyżyki są zaznaczone markerem, ale zawsze mimo wszystko im szybciej się coś pozaznacza, tym lepiej. Można same X-y sobie tutaj przenieść, można od razu otwory zrobić. Nie ma znaczenia. Dobra, pierwszy otwór będzie dokładnie tutaj. No i dobra, słuchajcie, teraz muszę zrobić to samo na pozostałych trzech pasach. Tu mi się udało w miarę długie paski znaleźć, nie wiem, więcej już chyba takich nie będę miał. Będę musiał z krótszych kawałków na dwa po jednym polu łapać. Troszkę czasu na to zejdzie, więc włączę kamerę, jak będę miał ogarnięte to wszystko. No i później po prostu będę przystępować do wiercenia tutaj tych otworów. Dobra, sufit już jest opłytowany. Oczywiście tam to zostało wcześniej wszystko dokończone. Jeszcze jedną rzecz, którą chcę Wam powiedzieć, jaką zrobiłem, to tak jak widzicie tutaj fragment, dołożyłem tutaj po profilu. Dlatego, że jak zostanie tutaj wycięta płyta, no tu jest w miarę blisko jeszcze profila, nie? Tam z 10 cm może jest za profilem. Tak tutaj już jest prawie 20 czy ponad 20 cm, żeby tam ta płyta za bardzo nie goniła. Tu podokładałem jeszcze, no tu bym musiał profil obok profila, to uznałem, że już nie trzeba. No i w każdym takim miejscu po jednym profilu do tego boku, gdzie dużo było odległości od oryginalnego profila z rozstawu do tego wycięcia, to podokładałem. Laser załączony, ponieważ przenosiłem właśnie narożniki, jak widzimy, według tutaj linii, żeby się zgrywały te pary ze sobą, tak, bo to są poprzesuwane boki. No i tak to wygląda. Teraz pozostanie mi tylko przedłużyć tutaj te linie.
Połączyć narożniki ze sobą, no i jakąś łatą może na tym sticku przytrzymam sobie i po prostu jakoś to według łaty będę wycinać, bo ręcznie to mogłoby być troszeczkę poszarpane. Zobaczymy. Nie wiem, spróbuję to nożem albo mam taką piłkę wąską do tego. Zobaczymy, jak to pójdzie. Coś będę kombinować. Jak <laughs> będę miał jakąś technologię opanowaną, to na pewno Wam pokażę. Może będzie lepsze światło, bo teraz już jest wieczór. Na szybko jeszcze tylko chciałem pozaznaczyć te narożniki. No i Wam coś tutaj nagram. Dobra. Sytuacja w tej chwili ma się następująco. Zaczynam wycinać pierwszy ten otwór. Mam łatę przymocowaną do linii, przymocowane, tak jak właśnie mówiłem, kijkiem rozporowym. Tutaj sobie tu się wspomogłem kijkiem do lasera. Dobra, krótkie brzegi zrobię sobie według kątownika, myślę. Dobra, zaczyna się już coś dziać. Więcej. Jeszcze chwila. I wyjdzie. Dobra. Hurra! I tak to wygląda. O! Teraz już nie trzeba wyobrażać sobie, tylko widzimy, jak to będzie się prezentowało. Na tej zasadzie z przesunięciem cztery takie wycięcia i w miejscach krzyżyków będą wstawione oczka. Tu prawdopodobnie będzie inny kolor, coś ciemniejszego, bo fajnie to się prezentowało na tym projekcie, który robił Krzysiek. Dobra, co Wam chcę jeszcze powiedzieć o tym. Dzięki cięciu nożem nie trzeba tutaj praktycznie nic szlifować, tarką wyrównywać, bo te krawędzie są w miarę równe. Co jeszcze się ewentualnie można byłoby pokusić, to lekkie sfazowanie tego papieru nożykiem.
Bo wiadomo, przy cięciu ten papier troszeczkę może się tam no tak odstaje, nie? Żeby to nic później przy nakładaniu kątownika nie odpychało nam. Coś takiego. No tak, krawędzie są w miarę równiutkie. Ewentualnie można gdzieś tam popatrzeć. Ale myślę, że fajnie prosto patrzy. Przeczyścić tylko troszeczkę i jest gitara, nie? Wiadomo, wszystko trzeba zawsze po cięciu delikatnie dopracować. Natomiast jest to, myślę, lepsze niż przy tarce, bo wtedy ten papier był bardziej poszarpany, te krawędzie przy piłce, nie? Niż nożem, jakbym robił. Te krawędzie były bardziej poszarpane, trzeba by może było bardziej je poprawiać. No i też problem byłby, bo widzimy, że tutaj nie ma za dużo miejsca, a piłka jednak potrzebuje miejsca, żeby tam po prostu dojść. Także cięcie nożem jest precyzyjniejsze w takim wypadku. Wiadomo, że troszeczkę trzeba się pobawić, ale myślę, że efekt jest znacznie lepszy. Dobra, troszeczkę się nabrudziło, ale wszystkie otwory są powycinane. Teraz pora na wywiercenie otworów pod oprawki. Oprawka tutaj na tym kołnierzyku ma około 65 mm, natomiast na sprężynkach, żeby przeszło, jest niecałe 70, niecałe 7 cm, jakieś 68 nawet. Natomiast mam otwornicę tutaj założoną, no prawie te 68. Ja myślę, że przy rozwiercaniu ten otwór się jeszcze troszeczkę też powiększy, zawsze to idzie tam troszeczkę jeszcze podebrać. Może być lekko większy, to tam jakoś się wciśnie. Chodzi o to mi, żeby też nie był za duży ten otwór, myślę. Wiadomo, ta oprawka przykryje go troszeczkę, no ale po co ma być jakiś strasznie duży? Myślę, że to się jakoś tam wpasuje. Zrobię jeden na próbę i zobaczę, jak to się zakłada, jak to wejdzie. Chociaż nie chciałbym sobie tej oprawki ubrudzić, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie na próbę. I jeszcze jedna rzecz, którą Wam chcę powiedzieć na temat tutaj tych otworów. Już tutaj sobie wykonałem Coś takiego. Tu jeszcze sobie sfazowałem dodatkowo, po to, żeby dołożyć tutaj troszeczkę szpachli, nie? Tej masy szpachlowej, którą będę tutaj uzupełniać te łączenia. Tam jeszcze sobie też wcisnę, żeby to no, skleiło troszeczkę bardziej. Tu jeszcze chyba wkrętów podokładam, bo to troszeczkę tutaj jest luźne. Tu jest sztywniejsze. No, żeby to bardziej się usztywniło, skleiło, bo tu akurat jest łączenie płyty wyszło. Próba, pierwszy otwór. Idealnie w środeczku powinno być. Dobra. Otwór zrobiony. Jakoś go tam zaraz wyciągniemy z tego. W miarę postępu nabieram doświadczenia przy wierceniu otworów. Też jeszcze nigdy nie wierciłem w karton gipsie. Okej. O, tak jeszcze mogę troszeczkę powiększyć o parę milimetrów dookoła. Przy okazji wygładzam sobie otwór, żeby lepiej wchodziły te oczka. O, później, żeby się nie denerwować tym papierem właśnie zwisającym, bo on strasznie przeszkadza później przy gładzi. Dobra. Aha, no i tu została jeszcze ta faska na wzmocnienie, że tak powiem. Wypełnienie tutaj tego. Tak to idzie. Powiem wam tak, na wszystkie tutaj cięcia, jakie wykonałem, tym zrobiłem wszystko jednym ostrzem. Tyle z niego zostało. Co jeden ten otwór tutaj, to wycięcie zmieniałem. Końcówkę tutaj teraz przy tych oczkach też sobie nową zacząłem. I jednym ostrzem do nożyka udało mi się to wszystko zrobić.
Także nie jest źle. O, fajnie. Wiadomo, im ostrzejszy, tym lepiej się pracuje. Dobra, wiecie co, ja tu mam dokończyć jeszcze tylko to. Zaraz wam pokażę. O, pięknie. Tu powpycham sobie masę przy okazji tutaj szpachlowania. Myślę, że to będzie jakoś fajnie też sklei to troszeczkę, usztywni to połączenie. Dobra, tak to wygląda. Mniej więcej tak to się tutaj prezentuje. Wiadomo, efekt teraz jeszcze nie powala, ale można sobie wyobrazić, że będzie ciekawie. Ja już widzę, że będzie fajnie. Oczka mam wszędzie powiercone. Teraz oczywiście grunt. Muszę sobie to zagruntować, ale jeszcze wcześniej będę sobie chciał zrobić zabudowę. I też z płytowania zabudowy myślę coś nagram. Także tutaj przy okazji tego sufitu troszkę materiałów powstanie. Zagruntować, no i później właśnie też szpachlowanie powierzchni. Z tego też będzie odcinek, na który Was już też zapraszam. Szpachlowanie łączeń oczywiście, sorry. Szpachlowanie łączeń. Tego. Dobra, tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was serdecznie. Ja mam tutaj troszeczkę podłogę do ogarnięcia. Troszeczkę jeszcze tutaj zabawę z tym wycięciem. I tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam, do zobaczenia. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.